Przeżywamy czwartą niedzielę Wielkiego Postu, która się nazywa Niedzielą Laetare, czyli jest wielkim wezwaniem do radości. Szczególnym motywem do tej radości jest inicjatywa, jaką ogłosił papież Franciszek właściwie zaraz w pierwszym roku swojego pontyfikatu, którą nazwał 24 godziny dla Pana. Coraz więcej jest kościołów, gdzie przez ostatnie 24 godziny po prostu spowiadaliśmy na okrągło, zaczynając od wieczoru piątkowego. To jest naprawdę piękne doświadczenie. Doświadczenie, które pokazuje, z czego cieszy się Bóg, że w Bogu jest radość i że my wszyscy jesteśmy do tej radości zaproszeni. W tę niedzielę Laetare czytamy Ewangelię z Ewangelii, to znaczy 15 rozdział Łukasza, który najczęściej jest właśnie tak nazywany Ewangelią w Ewangelii. Kościół wybiera z tego 15 rozdziału Łukasza dla nas dzisiaj przypowieść o ojcu, który ma dwóch synów i jednego z tych synów zwykle nazywamy marnotrawnym. Myślę, że znamy tę przypowieść, ale jednak przeczytajmy ją. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem, uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swego ojca, a gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko, wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem.
Lecz ojciec powiedział do swych sług: przynieście szybko najlepszą szatę, ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi, przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. To jest moment, w którym warto się zatrzymać, bo do tego momentu widzimy, na czym polega radość Boga. Radość Boga bierze się z tego, że odnajduje syna w powracającym, marnotrawnym dziecku. Odnajduje w nim godność syna, chociaż ten wracający chłopak sam już sobie tej godności nie odnajduje. On najwyraźniej nie wierzy w to, że w ogóle jeszcze może z ojcem poukładać się jak dawniej w relacjach rodzinnych. Jest przekonany, że jedyne co może, to umówić się z ojcem o pracę, jak najemnik, jak niewolnik, jak robotnik. Ale najlepsza nowina o Bogu, która jest w tym tekście ukryta, jest taka, że Pan Bóg się z nami nigdy w ten sposób nie umówi. Pan Bóg się nie umówi z nami o robotę. Pan Bóg potrafi w nas widzieć tylko swoich synów, tylko swoje dzieci, tylko swoje córki. I Bóg w żaden sposób nie umówi się na jakąkolwiek inną relację, na takiej zasadzie ja tobie daję, ty mi dajesz, jakoś się poukładajmy. Nie, to jest poza możliwościami Boga. Bóg widzi w nas swoje dzieci i kiedy my poddajemy się temu wzrokowi Boga, to znaczy kiedy my pozwolimy Mu w sobie zobaczyć swoje dziecko i kiedy my uwierzymy temu spojrzeniu Boga na siebie, to Bóg przeżywa największą z możliwych radości. I wzywa do tej radości wszystkich. Także widzimy wyraźnie, jak tu do tej radości wezwany jest Kościół, bo w tych sługach, którzy są przywołani natychmiast przez Ojca, przynieście pierwszą suknię, pierścień, sandały. W tych sługach trzeba widzieć ludzi Kościoła, którzy powinni dzielić z Bogiem taką radość, kiedy w człowieku, który był bardzo daleko, który zmarnotrawił, wydawałoby się ogromnie wiele, naraz Bóg potrafi odnaleźć swojego syna czy swoją córkę. To jest niesłychanie piękna Ewangelia i wielkie wezwanie do radości. Mówię, Kościół nią żyje w szczególny sposób od wczoraj, od tych 24 godzin nieustannej spowiedzi, bo to, mam nadzieję, było doświadczeniem Kościoła ciągłym. Jak Pan Bóg swoją łaską, swoją miłością odnajduje w grzeszniku godność dziecka Bożego. I potem jest domknięcie tej przypowieści, które dotyczy starszego syna.
Starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę, nigdy nie przekroczyłem twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I tu się kończy przypowieść i my właściwie zostaniemy z pytaniem, czy potrafimy się cieszyć radością Boga. Bo o ile widać, że ojciec był w stanie przekonać tego młodszego, o tyle nie wiemy do końca, czy przekonał, czy nie przekonał starszego. Znaczy, czy starszy wejdzie w końcu na tę ucztę i będzie się cieszył ze swoim ojcem, czy nie. To jest ogromne pytanie do Kościoła dnia dzisiejszego, bo myślę, że przeżywamy to razem z papieżem Franciszkiem, z jakim natężeniem Bóg objawia swoje oblicze miłosiernego Ojca. I raz po raz podnoszą się głosy, które pokazują, że w sumie to nie ma się z czego cieszyć. Jakby nie brakowało wśród nas ludzi, w nas samych takiego odruchu, nie, że nie wiem, może to nie jest pedagogiczne, może to nie jest właściwe, może to nie jest sprawiedliwe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie? Może się okazać, że w tę niedzielę, która jest niedzielą radości, zmącimy Bogu radość. Możemy się odnaleźć razem z Nim w tej radości z każdym grzesznikiem, który w sobie odkrył Syna i Córkę Bożą, albo zasmucimy głęboko Ojca, odmawiając Mu zrozumienia dla Jego motywów i dla Jego szalonej miłości do ludzi. Więc oby nie ta przypowieść tak naprawdę przez Jezusa była opowiedziana z racji na starszego syna, nie z racji na młodszego. Więc zmierzmy się także z tym starszym.